Ej, ja się nie boję.
Siema, witamy w kolejnym filmie. Dzisiaj przygodowym. Penetrujemy lasy, łąki, pola.
To co?
Jesteśmy przy takiej budowli. Idziemy sprawdzać, co tam się znajduje w środku. Udało się zejść i zaglądamy, co tu jest. O, ktoś tam siedzi. Poczekajcie, zbliżę. Halo? Proszę pana. Podejdę bliżej.
Łopata leci!
Nie, czekaj, poczekaj. Ja podejdę do tego gościa.
Tata!
Czekaj, czekaj tam. Zobaczcie, w takim dziwnym pomieszczeniu siedzi tu jakiś gościu i się kołysze.
Ten chłop.
Czekajcie, bo on wydaje dziwne dźwięki. Uciekajcie! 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 Nie mogę nagrywać. Udało się nawiązać kontakt z tym gościem.
Tak. Miałem chwilą taką zamułkę małą. Jestem tutaj krzemieniologiem profesjonalnym.
O, krzemieniolog.
Także wydobywam.
Czym pan zajmuje się tutaj?
Robię kupę. W sensie, <laughs> o co pan pytał?
Nie, nie, mi chodziło bardziej zawodowo, czym pan się zajmuje.
Aktualnie? Zawodowo. No ja byłem elektrykiem wysokich napięć. A tu sobie dorabiam do renty, bo cienka renta.
<laughs> Ogólnie jesteśmy dzisiaj na poszukiwaniu krzemieni, takich kamieni. To była piaskownia. Tu zauważyliśmy taki budyneczek, jakąś taką uformowaną konstrukcję.
Konstrukcję skalną.
Dobra, więc idziemy szukać tych krzemieni.
Skalną.
Dobrze, że spotkaliśmy w sumie tego gościa, bo widać, że się gościu na krzemieniach zna.
<laughs> Ja się znam jak nikt. Ja mógł mówić godzinami, gdybym cokolwiek wiedział.
O, ale nie mamy tyle czasu antenowego, także jeżeli jakaś ciekawostka panu wpadnie do głowy, prosiłbym bardzo. <laughs> Ale najbardziej tutaj nas interesują jednak krzemienie, a nie pana jakieś tam chore akcje po prostu.
Nie, to wszak nie wpadło. Naturalnie. Naturalnie. To ja chyba wracam do swojej bazy i tam idę dalej
Tam pan stacjonuje, tak? Na tym, to jest ala materac?
krzemieniować, tak.
Co to jest?
To jest jakby narożny brodzik, wanno, sofa. Także ja... To jest taki Transformers, kiedy potrzebuję po prostu się wykąpać, odwracam.
No widzę, sporo pan tego nazbierał, ale wie pan co, nie będziemy zainteresowani.
Tak, tak.
Przyjechaliśmy tu głównie na krzemienie.
Jak dzieci mnie odwiedzają, to są haki na huśtawki, wszystko, więc tu czasami sobie dorabiam taki park, robię rozrywki tutaj, o tam tu są te trampoliny takie plastowe.
O, no to fajnie, fajnie. A może pan nas po prostu oprowadziłby? Może pan nas oprowadzi po tym krzemieniołomie.
Ja mogę jak najbardziej, zapraszam.
A i tym się pan właśnie zajmuje.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, tak.
Podeszłem pana też tak. Przepraszam, może wystraszyłem.
Na luziku, nie, bo...
I co tu, mówi pan, wychodzą jakieś minerałki?
Jakie minerały, panie, ja tu 50 groszy zgubiłem tydzień temu i szukam.
No a tutaj kawałeczek dalej od tych wykopalisk napotkaliśmy takie autko. Jest to, można też powiedzieć, amfibia.
Tato, to nasze auto.
Jak nasze auto?
No tak, zatonąłeś.
Jak zatonąłem?
No ty tu wjeżdżałeś. Teraz nie wrócimy do domu.
<laughs> No nie wrócimy, zostaniemy, będziemy kopać. Kopać krzemienie.
A to będziemy jedli?
No jak to, co będziemy jedli? Grzyby. Jak to się stało?
To sam to zrobiłeś. Mówisz, jak to się stało, a sam to zrobiłeś.
Stój, to ci fotę taką ładną zrobię.
To nie było to samo. No jasne.
Nie rusza się. Nie.
Kur... Ło.
Jasny chuj.
Jest hak!
To jebane jest, no. Tu, na wprost.
No.
Wpierdala mnie coś.
Widziałem, wyszła i... Zapniesz? Bo do góry jest, żeby nie zerwało jej.
Właśnie tak patrzę. Wiesz co, Maciek, to jest racja, no.
No to weź zrób tak jak przedtem.
Nie chciałbym, żeby wpadło mi do kabiny. Ale tam to chyba nawet nie drgnął centymetra. Nie, nie, nie. A masz jakieś blokady?
Nie.
Nie mówię, za tą bulą, fajnie, że to...
Dobrze, że tego gościa spotkałem w tym bunkrze. <laughs>
<laughs> Jajca! Jajca muszą być. Panie się tu zakleściło jak...
Jeśli chodzi o dzisiejszą przygodę, to by było na tyle. Auto wydobyte. Jedziemy na jakiś obiad.
A to jest ta niepozorna kałuża.
Ale bez leśnego człowieka by się nie udało.
No, bez tego gościa, którego spotkaliśmy zupełnie przypadkiem. Okazał się geologiem. Pokazał nam, jak wydobywać krzemień.
Geografem, geoglifem.
Geografem. I poświęcił się też, bo hak był głęboko, a wyciągana była tyłem.
O, jak ja się poświęciłem. Po miednicę weszło. Po samą miednicę.
Dobra, nara widzowie. Do następnego. Wiesz co, tam jak wysłałem lokalizację, to cię nawigacja poprowadzi przez drogę asfaltową.
To nie możesz tam, tylko tam.
Tam, tam, mocno.
No i tam nawigacja prowadzi w to miejsce.
O tak.
Tak, tak.
I no, razem na trzy. Raz, dwa, trzy.
Ja tam mogę wyjść najwyżej gdzieś kawałek. Chociaż tu jest prosta droga.
Nie ma sensu, żeby to zrobić.
Prawie wyszedł.
Lepiej nie ma.